3 sierpnia 1948 roku na Zatoce Gdańskiej czworo żeglarzy zginęło w katastrofie jachtu Poświst. Pięcioro żeglarzy z Akademickiego Związku Morskiego odbywało rutynowy rejs szkoleniowy. Mniej więcej na środku Zatoki Gdańskiej, na skutek oderwania się falszkilu przy silnym bocznym wietrze jacht przewrócił się. Niedoświadczona załoga, wbrew zasadom dobrej praktyki morskiej nakazującej, aby nie oddalać się od jachtu, który nie tonie, przeceniając swoje siły, porzuciła jednostkę i na zaimprowizowanej tratwie z kół ratunkowych i gretingów popłynęła ku pozornie bliskiemu brzegowi Mierzei Wiślanej. W którymś momencie żeglarze porzucili tratwę i dalej płynęli wpław w kamizelkach ratunkowych. Troje żeglarzy zmarło wskutek wychłodzenia organizmu, nie dopływając do brzegu. Do plaży dotarły dwie osoby. Jedna z kobiet, holowana przez kolegę, zmarła w drodze do szpitala. Wypadek przeżyła jedna osoba. Po kilku dniach dryfowania jacht dotarł na Mierzeję Wiślaną po radzieckiej stronie granicy. Zwrócony na przystań przy twierdzy Wisłoujście, przez kilkadziesiąt lat zalegał w klubowym hangarze, oczekując na remont. Pod koniec lat 90. XX wieku został wystawiony na zewnątrz i ostatecznie po zdemontowaniu okuć z kadłuba został rozebrany na opał. Link do podcastu, w którym znajdziecie więcej szczegółów katastrofy, wskaże Wam strzałka na dole filmu.